Rano był tu chaos, wiecie? Żołnierze tu wpadli. Moja córka, kapitan Kang też. To podobno samobójstwo, ale nie byli pewni. Pracuje pani tuż obok. Nie znałam go. Wychodząc do pracy, widziałam sporo samochodów. Dlaczego to zrobił? Te domy mają prywatne schrony, na wypadek wybuchu bomby atomowej. Proszę pana, tak? Jeździł pan betoniarką, gdy budowano te domy. Na pewno są solidne. Wykopaliśmy dziesięciometrowy dół i wylaliśmy dwumetrowy strop. Tam, gdzie pracuje, zrobili zapasy. Moja szefowa i jej wnuk przeżyją ze trzy lata. To na nic. Wszystko zaleje woda. Nawet te mieszkania zmienią się w drogie akwaria. Pewnie tak. I tak spłoniemy, zanim nadejdzie hala. Skończyliśmy z rzotkwią. Posiejmy kapustę na Kinchi. To, które zrobimy, wystarczy do końca świata. Nie muszę już robić pasty donjang ani sosu sojowego. Teraz to do mnie dotarło. Naprawdę.